Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie. Ponownie stajemy przy słowie, jakie ofiarowuje nam Pan Bóg, w pełni otwartości i gotowości, żeby je przyjąć, ale przede wszystkim dlatego, że to On chce do nas mówić, że to On wchodzi z nami w komunikację. Poprośmy Go więc, żebyśmy mogli odebrać wszystko, co nam ofiarowuje, nic nie uronić z Jego słowa i także zinterpretować w Jego świetle nasze życiowe sytuacje, zmieniając nasze myślenie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, który chcesz się z nami spotykać, chcesz się z nami komunikować, wymieniać z nami Twoje myśli, proszę Cię, udziel nam takiej otwartości, takiej fascynacji Twoim myśleniem, żebyśmy przylgnęli do Ciebie całym sobą, żebyśmy mogli doświadczać, co znaczy Twoja miłość i jak bardzo transformujące jest Twoje pozytywne, dobre myślenie o świecie i o każdym człowieku. Zaszczep je w nas. Prosimy o to Ciebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Dziś w pierwszym czytaniu zostajemy zaproszeni do Księgi Rodzaju, do 15 rozdziału, do sytuacji, która rozgrywa się po zwycięstwie Abrahama nad królami Transjordanii, po spotkaniu z Melchizedekiem, czyli generalnie po dużym triumfie. I rozpoczyna się dzisiejszy fragment w sposób trochę niekonwencjonalny, dlatego że pachnie nam najpierw tekstami prorockimi. Na to wskazywałoby stwierdzenie: Pan tak powiedział do Abrama podczas widzenia. Zarówno ta formuła Pan powiedział, jak i motyw widzenia przywołują nam teksty prorockie. A dalej zaskakuje nas troszeczkę sformułowanie: nie obawiaj się, Abramie, bo ja jestem twoim obrońcą. I moglibyśmy zapytać, przecież kontekst wskazuje na to, że Abraham jest człowiekiem bardzo odważnym, sprzymierzającym się przeciwko wrogom, ale też człowiekiem, który nie unika konfrontacji. W związku z czym dlaczego takie zapewnienie? Pojawia się tu troszeczkę wskazówka, że efekty pracy, efekty zmagań nie niwelują w nas wielokrotnie poczucia braku bezpieczeństwa i nie niwelują w nas takiego pragnienia, żeby móc znaleźć oparcie trwałe, wsparcie, które będzie nam towarzyszyło w każdej sekundzie i da nam przede wszystkim takie duchowe, emocjonalne, psychiczne doświadczenie możliwości szukania oparcia, możliwości znalezienia oparcia w Bogu najpewniej. To określenie nagroda Twoja będzie sowita przesuwałoby naszą uwagę w kierunku kar i nagród, czyli takiego trochę szkolnego funkcjonowania. Niemniej w tekście hebrajskim jest rozumiane nie tyle jako nagroda, co jako udział, jako wejście w rzeczywistość, rzeczywistość Boga. Odpowiedź Abrama jest maksymalnie szczera. Na co mi to wszystko, Boże, skoro i tak nie mam potomka i moje dziecko po mnie tego nie odziedziczy. Moim spadkobiercą będzie Damasceńczyk Eliezer, czyli człowiek obcej nacji. Co prawda nosi genialne imię Eliezer, czyli Bóg jest moją pomocą, ale nie jest synem. I to bardzo autentyczne wytłumaczenie ze strony Abrama: nie dałeś mi potomka. Ten więc mój sługa będzie moim spadkobiercą. I jak to tradycyjnie jest już historia Abrahama, zaskakuje nas stwierdzenie ponownie Pana Boga: nie, będziesz miał syna. Ta swoista alogiczność, jaka nam się wyłania z obietnic Boga złożonych Abrahamowi, które wydają się nie być spełniane. Podziwiamy człowieka o tak niezwykłej cierpliwości i nikt się nie dziwi, kiedy na świat przyjdzie Ismael, wyprzedzając narodziny Izaaka. Ismael z niewolnicy Hagar, bo zdajemy sobie sprawę, Abraham po prostu naprawdę ma heroiczną cierpliwość. I tu pojawia nam się Boże myślenie o czasie, Boże panowanie nad czasem. Pan Bóg wybiera dla swojej ingerencji, dla swojego wkroczenia w dzieje historii takie momenty, które On zna i wie, że one są najlepsze, że stanowią najbardziej trafione rozwiązanie, najbardziej trafione wydarzenie. W konfrontacji z naszym pojmowaniem rzeczywistości wielokrotnie implikuje to w nas taką postawę zniecierpliwienia i doświadczenia ogromnego trudu. Jednak Bóg nie pozostawia Abrama, tak samo jak nie pozostawia nas, i pojawia się sugestia. Wyjdź, spójrz, wyjdź z namiotu, spójrz na niebo, policz gwiazdy. Moglibyśmy powiedzieć absurdalna czynność. Nikt nie jest w stanie tego uczynić dostatecznie precyzyjnie, nikt nie będzie w stanie patrzeć w niebo tak, żeby wszystkie gwiazdy policzyć. Tak, i to jest clue tego stwierdzenia.
Pozostaje ci zaufać obecności Boga, zaufać Jego obietnicom i temu, że rzeczywistość wręcz niemożliwa, która otwiera się przed tobą, okaże się dla Niego podporządkowana, dla Niego do ogarnięcia, do zrealizowania. Tak liczne będzie twoje potomstwo. Moglibyśmy powiedzieć, no to już jest przekroczona granica absurdu. Abraham jednak otworzył się na to myślenie Boga. Jak autor natchniony konkluduje, Abraham uwierzył i Pan poczytał mu to za sprawiedliwość. Abraham otworzył się na Boże myślenie i wszedł w nie. Sprawiedliwy jest Pan Bóg, Bóg, który usprawiedliwia, Bóg, który rozjaśnia, Bóg, który daje rozeznanie. Abraham otwiera się na to Boże myślenie, mówi: dobrze, chcę funkcjonować według Twojego myślenia. I teraz objawi nam się Pan Bóg, jakby Pan Bóg rozszerzy pogląd Abrama o jakie treści? Pierwsze doświadczenie: ja jestem Jahwe. Drugie, jestem ten, który cię wywiódł z Ur Chaldejskiego. I pobrzmiewa nam tu z tyłu gdzieś stwierdzenie, przecież to jest preambuła do dekalogu. Ale nie ta, to nie z Egiptu. Wyprowadziłem cię z Ur Chaldejskiego, czyli jestem twoim przewodnikiem. Po co? Aby dać ci ten kraj. To jest dowód obietnic, czy jedna z nich, którą zamierzam spełnić wobec ciebie. I nagle mamy Abrama, który mówi, wiesz, że potrzebuję teraz zapewnienia. I Bóg mówi, dobrze, potrzebuję się upewnić. Tu pada czasownik jada, potrzebuję doświadczyć. Potrzebuję doświadczyć spełnienia Twoich obietnic, bo jest to dla mnie w tym momencie bardzo trudne, żeby je przyjąć. Wtedy ta propozycja, która pada ze strony Pana Boga, czyli aby Abram wziął jałowicę, kozę i barana, synogarlicę i gołębicę, poprzekrawał je i połowami układa je w stosunku do siebie, tak moglibyśmy powiedzieć, symetrycznie. I to jest układ z rytu zawarcia przymierza. Sama formuła zawarcia przymierza to karat berit. To sformułowanie pada w 18 wersecie pod koniec dzisiejszego pierwszego czytania. Zawarcie przymierza, czyli ciąć przymierze. Karat berit. Jego rytem, jakkolwiek w Biblii opisanym tylko w tym miejscu, było Złożenie zwierząt ofiarnych właśnie w ten sposób, jaki układa Abraham, po czym obaj kontrahenci zawierający przymierze mieli przejść pomiędzy tymi połowami zwierząt, jakby potwierdzając w ten sposób wiarygodność składanej przysięgi na dowód, że jeżeli złamią obietnicę, złamią przymierze, to stanie się z nimi i niech się stanie z nimi tak, jak z tymi zwierzętami. Proszę zwrócić uwagę, iż kiedy zapada ciemność, Abraham odczuwa ogromny lęk i moglibyśmy tu stwierdzić, wcale się nie dziwimy, dlatego że obawa przed dokonaniem aktu przymierza może być ogromna. Dodatkowo ptactwo, które się gromadzi, niektórzy z komentatorów mówią obce narody, które jakby zaingerują, będą usiłowały złamać to przymierze, jakie Abraham zawiera z Bogiem, ale też doświadczenie zmiany ze światła w ciemność i tych krwistych ofiar leżących obok. Sen, swoista śmierć, której doświadcza Abram, i lęk jak ciemność i Bóg, który nie pozwala, żeby lęk stanowił kropkę nad i. W aspekcie takim teofanicznym, w postaci gorejącej pochodni, gorejącego ognia i dymu jakby wydobywającego się z pieca, Pan Bóg przechodzi pomiędzy tymi połowami zwierząt. Abram tego nie musi robić. I moglibyśmy powiedzieć coś niesamowitego. Jedyny z kontrahentów, który na pewno nie złamie przysięgi, czyli Bóg, przechodzi między połowami zwierząt, a ten, który właściwie powinien to uczynić, gdyż prawdopodobieństwo, że on zaprzepaści doświadczenie przymierza jest bardzo duże i za chwileczkę się dokona, on tego nie robi i Jahwe od niego tego nie wymaga. I tu ujawnia nam się myślenie Boga. Ja ofiarowuję Ci wszystko. Weź. I przez całe tysiąclecia okazuje się prawda refrenu z psalmu, który podsumowuje czy odpowiada na pierwsze czytanie. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Jeszcze ten motyw ziemi, która zostaje ofiarowana. Dla Żyda starotestamentalnego motyw teologii ziemi, czyli patrzenie na ziemię przez pryzmat daru Boga, będzie niezwykle silny. To jest potwierdzenie obietnicy, jaką Pan Bóg ofiarowuje. I stąd przechodzimy z takiej wiarygodności, w taki klimat wiarygodności słowa do Ewangelii, gdzie Redakcja Mateuszowa przedstawia nam, na czym polega pseudoprofetyzm, czyli fałszywy prorok. Uważajcie na fałszywych proroków. Dlaczego? Ubierają się oni, czyli zmieniają swoją godność, zmieniają swoją proweniencję, ubierają się oni w owcze skóry, ale w środku to są drapieżne wilki. I teraz co zrobić, kiedy nie możesz rozpoznać? Wielokrotnie Stary Testament piętnuje fałszywych proroków, zwłaszcza zwracając uwagę na to, że nie słuchają Boga, że to są ich samoistne wyrocznie, a nie nadsłuchiwanie głosu Jahwe, że to są ich własne interpretacje. I podaje jako klucz sprawdzalność tego, co mówią prorocy. Właśnie fałszywi prorocy, jeśli to się nie dokonuje, to znaczy, że Pan Bóg przez nich nie mówił. I tutaj Jezus analogicznie przesuwa naszą uwagę ku owocom działalności prorockiej. Popatrz, mamy właściwie takie dwa duże paralelizmy złożone z dwóch elementów. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Każde dobre drzewo wydaje dobre owoce. Złe drzewo wydaje złe owoce. I analogicznie, tylko przez zaprzeczenie, nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców. Po co aż taka dwukrotna, właściwie trzykrotna konstrukcja z trzech elementów? Żeby przyciągnąć naszą uwagę do braku spójności, braku logiki, braku porządku w przekazie pseudoproroków. Braku koherencji pomiędzy tym, co pada, a co się dzieje. Pomiędzy słowem, a tym, co się dzieje mocą tego słowa. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zginie. Każde dzieło, które nie jest oparte na Bogu, nie przynosi owoców w postaci Jego myślenia, realizacji Jego zamysłu, ma krótkie szanse na istnienie. Jak rozpoznać? Po owocach. Moc słowa Jahwe ukaże się sama. Nie ma takiej możliwości, żeby złe drzewo wydało dobre owoce. Czy zatem trzeba czekać na owoce? Można przecież rozpoznać zawiązki owoców.
Zatem zanim przyznamy komuś autorytet i obdarzymy go taką klauzulą wiarygodności, to zaczekajmy, popatrzmy i stosujmy to także w odniesieniu do swoich wątpliwości. Zanim je koronujemy i uznamy za jedyne, prawdopodobne, za wręcz dogmatyczne, to zaczekajmy. Jakie owoce się pokażą? Czy jaka skuteczność? Logika w myśleniu Boga jest niezwykła. I po to nas obdarował umysłami, żebyśmy mogli z nich korzystać. Zatem nadsłuchiwanie Boga, podążanie za Jego głosem i obserwacja, i ogromny spokój. I chyba ku temu przekonaniu Jezus nas prowadzi. Bóg ogarnia. Jeśli coś okazuje się z Nim niezgodne, nie przetrwa. Tylko zatrzymajmy się najpierw, żeby się dobrze przyjrzeć i rozpoznać, czy w tej rzeczywistości jest Bóg, czy konstruuje się ona bez Niego.